Dzień dobry, witam wszystkich. Nazywam się Łukasz Kucharski i jestem dzisiaj razem z Dominikiem Bojda, gospodarzem tego wydarzenia.
Dzień dobry.
Dzisiejszym tematem naszego webinaru jest platforma CrowdStrike Falcon. Pokażemy dzisiaj wspólnie, jak w jednym miejscu można centralnie zarządzać incydentami bezpieczeństwa. Dzisiejsze wydarzenie tak naprawdę organizujemy wspólnie z dystrybutorem rozwiązania CrowdStrike, czyli z firmą IITD. Jeżeli chodzi o platformę CrowdStrike Falcon, CrowdStrike'a pewnie kojarzą wszyscy, ale nie wszyscy wiedzą, jak ogromne możliwości daje klientom platforma, którą oferuje CrowdStrike. To nie jest tylko i wyłącznie kwestia ochrony endpointów, to znacznie więcej i dzisiaj postaramy się to oczywiście pokazać. I dlaczego wybraliśmy CrowdStrike'a? Jesteśmy już z CrowdStrike'iem od dłuższego czasu. Oczywiście my jako integrator, firma VIDA, mamy fajną możliwość dobierania najlepszych rozwiązań dla naszych klientów. No i CrowdStrike bez wątpienia jest dzisiaj najlepszą ofertą, jeżeli chodzi o to, co możemy w ramach portfolio CrowdStrike'a uzyskać. Klienci cały czas, rozmawiając z nami, chcą więcej za mniej, więc no widzimy, jak wygląda dzisiaj krajobraz zagrożeń. Cały czas coraz trudniej się bronić, a jednocześnie mamy coraz to więcej różnych produktów, agentów, coraz to więcej narzędzi. No i te koszta nieustannie rosną, więc warto pomyśleć o rozwiązaniu, które generalnie będzie unifikowało pewne funkcje, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Chodzi głównie o jeden wspólny data lake, gdzie te informacje będą spływały centralnie, a my będziemy mogli je korelować, te wszystkie dane w sposób bardzo przejrzysty, ale i też no, jak najbardziej automatyczny, bo to nie chodzi o to, żeby się narobić, chodzi o to, żeby się obronić. Inne rozwiązania często jednak, no jak widzimy z praktyki, nie wystarczają, aby powstrzymać te wyrafinowane ataki. Są one jednak rozwiązaniami z poprzednich epok, czyli są dość reaktywne, często właśnie bazują dalej na sygnaturach. CrowdStrike ze swoim Next Gen AV i EDR-em to już zupełnie inna historia. To jest zupełnie nowoczesna platforma, która działa w oparciu o modele matematyczne i uczenie maszynowe, także tutaj już nie mamy reakcji, tylko proaktywne neutralizowanie zagrożeń. W klasycznych rozwiązaniach też często te moduły, które są nam potrzebne, nie tworzą realnie platformy, która się fajnie skaluje. One są jednak, można powiedzieć, te moduły od siebie oddzielone. My musimy w jakiś sposób szyć to całe bezpieczeństwo, żeby mieć pełen obraz sytuacji. No i w pewien sposób nas ograniczają, więc trudno nam jest tak naprawdę nie mieć pewnych luk, jeżeli chodzi o całą ochronę naszej organizacji. Jest jeszcze oczywiście na rynku kilka innych ciekawych platform, które na pewno mają swoje plusy. Jest też taka tendencja, że niektórzy mówią, że lepiej mieć wszystko w jednym miejscu. No można by tutaj z tym dyskutować, tak? Ta zależność od dostawcy chmury czy systemów operacyjnych też niekoniecznie zawsze jest dobrym kierunkiem, więc z naszej perspektywy, z naszych doświadczeń wynika, że dobrze jest to sensownie podzielić. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, CrowdStrike z platformą Falcon to według nas najlepsze rozwiązanie, które można oczywiście dopasować do reszty. W jaki sposób zaraz postaramy się to pokazać. Tak jak mówiłem, CrowdStrike jest liderem, jeżeli chodzi o powstrzymywanie ataków, a to dlatego, że od lat tak naprawdę ma platformę, która została pod to odpowiednio przygotowana, tak? Oczywiście platforma, technologia to nie wszystko. Są jeszcze ludzie, którzy muszą to wszystko odpowiednio łączyć. Ci specjaliści oczywiście na całym świecie po stronie CrowdStrike'a są i cały czas dla nas pracują. No i oczywiście dane. Te dane są przede wszystkim kluczowe, dlatego że im więcej będziemy mieli tej telemetrii i lepiej ją przepracujemy, jeżeli chodzi właśnie o tą natywną platformę AI, tym lepiej będziemy mogli to przełożyć na realną ochronę. W związku z czym całość tak naprawdę tutaj działa w sposób mocno zautomatyzowany. No a CrowdStrike, jeżeli chodzi o ilość tak naprawdę danych, które zbiera na co dzień, chociażby ze swoich sensorów, no to myślę, że jest na pewno w pierwszej trójce, jeżeli nie jest liderem w tej kwestii na świecie. Także mamy podejście w oparciu o dane z całego świata, gdzie korelujemy to już natywnie przy pomocy AI na przeznaczonej do tego celu stricte platformie i oczywiście cały czas pamiętajmy, mamy odpowiednie usługi, które możemy również tutaj ze strony CrowdStrike'a wykupić, jeżeli jest taka potrzeba, gdyż oczywiście CrowdStrike wywodzi się właśnie z usług, jeżeli chodzi o cyberbezpieczeństwo.
Jeżeli mówimy o jednej platformie, no to chcielibyśmy, aby ta platforma faktycznie, powiedzmy, była składna i była to jedna konsola, nie kilka do przeklikiwania się, był to jeden agent, żebyśmy nie musieli nic doinstalowywać i w zasadzie tylko kwestie licencyjne, jeżeli skalujemy się na kolejne obszary, tak naprawdę odblokowywałyby nam kolejne funkcje. I tak tutaj jest. Jeżeli chodzi o ten ekosystem, on jest mocno otwarty, jest łatwo rozszerzalny i tak jak mówiliśmy, od podstaw jest zaprojektowany z myślą o chmurze, więc mamy naprawdę bardzo przyjemny w zarządzaniu system, który generalnie jest od razu systemem XDR-owym, bo tak jak mówiłem, każdy zna CrowdStrike'a zapewne z AV, EDR, a my w zasadzie od razu tutaj w Falconie mamy platformę XDR-ową, gdzie możemy wciągać sygnały z rozwiązań firm trzecich, ale o tym za chwilkę. No i właśnie postaramy się pokazać, jak ta platforma w całości wygląda. Lubimy ją prezentować w ten sposób. Mamy kilka różnych warstw. Postaram się o nich szybciutko tylko wspomnieć, o tych najważniejszych na tych modułach. Niektórych się tutaj dzisiaj skupimy, na warsztatach je jak gdyby będziemy w jeszcze większych szczegółach rozkładać na drobne. Natomiast generalnie całość wygląda <clears throat> w ten sposób. Na samym dole mamy te dane, o których mówiliśmy, i jednego lekkiego agenta, który tak naprawdę zapewnia te wszystkie funkcjonalności, które później widzimy w konsoli. Nawet nie musimy po instalacji ponownie uruchamiać serwerów czy stacji roboczych. Ten agent już od razu działa i zbiera nam oczywiście tą telemetrię, przekazuje w odpowiednie miejsce. Oczywiście jest tam integracja też po API z aplikacjami firm trzecich, więc mamy to wszystko w jednym miejscu u podstaw. Później mamy warstwę danych, gdzie tak naprawdę nadaje ona kontekst tym informacjom. Mamy kilka technologii, które pozwalają nam te dane odpowiednio gromadzić, jak i później wzbogacać o ten threat intel CrowdStrike'owy, priorytetyzować i mapować to na realne zagrożenia. W tym wszystkim pomaga nam kolejna warstwa, czyli właśnie warstwa ta natywna sztucznej inteligencji, gdzie mamy odpowiednie modele językowe LLM-y, które pracują na tych danych. No i oczywiście działa to w bardzo prosty, intuicyjny dla nas sposób. My już dostajemy gotowe dane, które mogą posłużyć nam realnie, aby bronić się przed adwersarzami. To, co jest w dalszej części naszej platformy, to tak naprawdę już kwestia, powiedzmy, pracy na tych danych w sposób taki, aby ona była jak najlepiej zautomatyzowana, tak? Czyli mamy już pewne dane, teraz możemy to przekładać na działania, czyli możemy tworzyć swoje własne przepływy w ramach SOAR-a, możemy tworzyć nawet własne aplikacje w Foundry i oczywiście cały czas ten marketplace, który możemy tutaj wykorzystać, czyli cały ten ekosystem się rozrasta, pojawiają się nowe rozwiązania, jesteśmy w stanie oczywiście oczekiwać, że będzie jeszcze więcej możliwości. Natomiast najistotniejsze w tej warstwie jest to, że możemy automatyzować pewne działania i to dzisiaj na pewno pokażemy. Jeżeli chodzi o to, co mamy dalej, no to cały zestaw modułów, rozwiązań, które będziemy mogli okazję przećwiczyć na warsztatach, które dzisiaj pokażemy. Oczywiście my nie jesteśmy w stanie w tak krótkim czasie z Dominikiem dzisiaj pokazać całej platformy, nawet w połowie, natomiast pokażemy mniej więcej, czego możecie się spodziewać. I oczywiście, jeżeli ktoś nie będzie mógł przyjechać, dołączyć do nas na te warsztaty stacjonarne, to zapraszamy też oczywiście do kontaktu i do indywidualnych rozmów, bo oczywiście jesteśmy w stanie również umówić się na jakieś takie, powiedzmy, sesje 1 do 1. Natomiast co mamy w ramach tych modułów, które oferuje platforma? EDR, można powiedzieć, zintegrowany już z antywirusem nowej generacji, proaktywnym, tak jak powiedziałem, który jest zunifikowany w tym jednym lekkim agencie. No i jego skuteczność potwierdza rok w rok praktycznie każdy Gartner czy Forrester. Naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o skuteczność, no to konkurencja cały czas goni CrowdStrike'a, więc to jest EDR z AV, którego dzisiaj nie będziemy specjalnie pokazywać, gdyż już były ku temu okazje. On oczywiście jest tą podstawą, ale niekoniecznie, jak zobaczymy dzisiaj, z Falconem można zacząć zawsze od EDR-a, wręcz przeciwnie. Co jest dzisiaj niezwykle ważnym uzupełnieniem, jeżeli chodzi o EDR-a, no to oczywiście moduł ochrony tożsamości, czyli kontekst, który musimy również mieć na uwadze, no to jest właśnie ryzyko związane z użytkownikiem i bez tego dzisiaj naprawdę trudno się bronić. NIS 2 czy inne dyrektywy w szczególności kładą nacisk właśnie na ocenę ryzyka związane z tożsamościami, więc to jest rzecz, która automatycznie wśród naszych klientów jest kolejnym krokiem po EDR-ze, który jest wdrażany, czyli tak naprawdę, żeby zyskać pełną widoczność, musimy patrzeć na naszych użytkowników, więc tutaj oczywiście integrujemy się z Active Directory, z Entrą czy ze środowiskami hybrydowymi. Dalej Cloud Security. Każdy praktycznie już dzisiaj z naszych klientów ma część zasobów w chmurze.
My w ramach modułu Cloud Security jesteśmy w stanie zintegrować się z chmurami najpopularniejszymi, czyli Google Cloud, AWS czy Microsoft, dzięki czemu w zasadzie możemy chronić każdy zasób, obojętnie czy to jest maszyna wirtualna, gdzie też możemy oczywiście zainstalować agenta, czy ogólnie sama konfiguracja chmury, gdzie działamy bezagentowo. No ale o tym może więcej później, Dominik będzie miał chwilkę, żeby poopowiadać. Ja natomiast za chwilkę demo zacznę od tego momentu, czyli Next Gen SIEM, miejsce, w którym tak naprawdę spływają wszystkie sygnały z naszego środowiska, z wszystkich aplikacji, nie tylko z naszych endpointów, gdzie jesteśmy w stanie przeszukiwać w bardzo szybki i dostępny sposób w zasadzie wszystkie te informacje, te surowe dane. Natomiast no, wiemy, jak to dzisiaj wygląda. Mówiłem dzisiaj na początku, że w zasadzie platformy wygrywają tym, że mamy jeden wspólny data lake, który łatwo się skaluje. No i to jest dokładnie klucz tutaj do sukcesu. Klasyczne systemy SIEM mają no, w zasadzie dwie wady. Są wolne i mało reaktywne i bardzo kosztowne. Tutaj bardzo szybko możemy te koszty zredukować, bardzo szybko możemy uruchomić sobie taką platformę, nawet właśnie nie mając ochrony endpointów od CrowdStrike'a. Możemy zacząć od samego SIEM-a i od tego za chwileczkę zaczniemy nasze demo. Dalej Data Protection. Data Protection, czyli tutaj można powiedzieć kierunek DLP, gdzie chcemy tak naprawdę zapobiegać wyciekom tych wrażliwych informacji. Chcemy mieć tą widoczność, co dzieje się z naszymi danymi, czy przykładowo użytkownik nie uploaduje gdzieś do chmury jakiegoś Dropboxa danych firmowych, to również nam może sensor Falcona załatwić. Moduł Data Protection DLP to też będzie część, którą poprowadzi Dominik. Ja natomiast zamknę nasze demo pokazem Exposure Management, czyli modułem, który pozwala nam spojrzeć w pełni na powierzchnię ataku naszej organizacji, gdzie możemy obserwować nasze wszystkie zasoby i podatności związane z nimi, ale też to, w jaki sposób realnie to wygląda w dziczy, tak? Czyli czy te nasze zasoby są faktycznie dzisiaj narażone na jakieś konkretne ataki, czy są pewne kampanie, które wiążą się powiedzmy z danymi podatnościami, bo to dla nas robi właśnie wywiad CrowdStrike'a i bardzo ładnie to nam w konsoli Falcona pokazuje. Także to będziemy mogli również dzisiaj zobaczyć i też przećwiczyć na warsztatach. Oprócz tego oczywiście jest jeszcze warty wspomnienia moduł IT Automation, gdzie mając już naprawdę potężny sensor, możemy też tak naprawdę działać dowolnymi skryptami w naszym środowisku i wykonywać praktycznie dowolne zadania. Oczywiście możemy to też automatyzować, wrzucać w harmonogram, natomiast to nie dzisiaj o tym. No i jeszcze raz warte podkreślenia cały ten moduł Intelligence, który może oczywiście mieć podmoduły w postaci sandboxa, możemy monitorować nasze domeny, mamy naprawdę tutaj też dużo możliwości, z tego słynie CrowdStrike, więc jeżeli tylko chcemy mieć może bardziej tutaj rozwiniętą tą część rekonesansu, jeżeli chodzi o ewentualne ataki na nasze zasoby, na naszą firmę, no to tutaj zdecydowanie też jest dużo w ofercie. Na samą górę tej platformy nałożona jest jeszcze warstwa generatywnej sztucznej inteligencji. W przypadku CrowdStrike'a mówimy o Charlotte AI. Jeżeli tylko chcemy, oczywiście możemy skorzystać z tej pomocy. Dobrze wiemy dzisiaj wszyscy, że to jest ogromna pomoc i zysk w czasie, więc tutaj oczywiście też może nas wspierać sztuczna inteligencja i trudno dzisiaj, aby również w cyberbezpieczeństwie ją pominąć. Jeżeli chodzi o samego CrowdStrike'a, no to tutaj myślę już nie będziemy specjalnie się na tym rozwodzić. Tak jak wspomniałem, z roku na rok lider, przetestowany, certyfikowany, więc warto to sprawdzić. Natomiast to nie jest tylko też tak, że CrowdStrike chroni największe firmy, choć oczywiście no tutaj jak zobaczymy na statystyki, to widzimy, że jest również nieźle, natomiast no oczywiście nawet mniejsze środowiska świetnie odnajdują się w tej platformie, także tutaj jeżeli ktoś ma 50 endpointów, to jak najbardziej również może sięgnąć po rozwiązanie enterprise'owe, które tak jak mówimy jest liderem na świecie. Tak to wygląda w całości i my dzisiaj spróbujemy częściowo pokazać w praktyce, jak to wygląda, bo oczywiście to są tylko slajdy. Natomiast jeszcze raz przypominam, że najlepszą metodą na sprawdzenie tej platformy jest pojawienie się u nas na warsztatach. W przyszłym miesiącu zapraszamy, warsztaty są bezpłatne, spędzimy kilka godzin w Katowicach, będzie nam bardzo miło, jeżeli będziemy mogli Was gościć, przerobimy te tematy, które chcecie, podyskutujemy, być może jakieś dodatkowe jeszcze przerobimy scenariusze, które będą dla Was takie, powiedzmy, najbardziej życiowe, interesujące. Że bardzo dziękujemy za poświęcony czas. Zapraszamy, jeżeli są jakieś, pojawią się dodatkowe pytania, jesteśmy do Waszej dyspozycji, więc bardzo dziękujemy za dzisiaj i do usłyszenia.